Szybkie podróże.
O, proszę.
O,
Kojarzę kanał, więc tak.
bardzo dobrze. O,
On, tak powiem, jak przechodził przez tutaj, przez Bieszczady i tak dalej, pokazał właśnie, że są miejsca, gdzie na mapie szlaki są, a jak próbuje się przejść, to najzwyczajniej w świecie człowieka one nie widziały.
właśnie ten szlak idę.
Już.
Właśnie ten szlak idę.
Aha.
Niebieski szlak karpacki.
I on, tam człowieka mogło nie być przez, tak powiem, dobre kilka.
426 km. Powiem tak. Szybki. W tej chwili Agnieszka Zebra Dziadek. Wszyscy oni spopularyzowali ten szlak tak, że...
Aha. Jest ruch jak w Rzymie.
Nie, ruch nie, ale to już nie jest taka dzicz, jak była.
<laughs> Ale... Aha.
Owszem, gdzieś tam przed Przemyślem, przed Krasiczynem, tam jest dżungla.
Ale ktoś zadał sobie trud i, tak powiem, zadbał o to, czy po prostu ludzie wydeptali?
W niektórych miejscach jest przynajmniej oznakowany, a w wielu jest tak, że znaki sobie, szlak sobie, GPS sobie.
Aha.
Na czuja się idzie.
Ale tak powiem, jakaś zmiana jest.
Jest lepiej.
Tak. Niż było.
Ale i tak uważam, że jest to najdzikszy szlak.
W Polsce?
No proszę.
Tak. Tak jak było mówione, że najdzikszy szlak w
W takim razie,
A pan powiedział, idzie
Polsce to
bo Szybki chyba mieszka...
z Rzeszowa, ale idzie pan i sobie pan śpi i sobie idzie dalej, czy...
tak na... Tak.
Ale ma pan namiot?
Tak.
Okej, szacun.
W każdym razie Szybki chyba mieszka we Wrocławiu, a my przyjechaliśmy z Wrocławia, więc...
O.
Kuchenkę ma pan tutaj jakąś też, czy nie?
Też.
Tak.
W tym plecaku wszystko?
No właśnie pytałem chłopaków, czy no...
40 się zmieściłem, no.
Czy no...
Ile waży pana plecak mniej więcej?
Zależnie od wody, czy jest do pełna, czy nie, ale między 14,5 15.
Dobra, koniec nagrania.